Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
Mówiąc o wynikach Nextbike'a, na pewno nie, nie można pominąć faktu, że nasz biznes jest dość specyficzny, jest sezonowy. <clears throat> Rowery publiczne funkcjonują w Polsce standardowo od marca do końca listopada przez dziewięć miesięcy, dlatego też ma to bardzo duży wpływ na nasze wyniki w pierwszym i w czwartym kwartale. Drugi i trzeci kwartał to są te kwartały, które kontrybują najbardziej na wyniki. Pomimo otoczenia, które mamy w tej chwili, czyli tak naprawdę otoczenie inflacyjne, kryzys gospodarczy, zdarzenia takie jak wojna na Ukrainie, czy inne <clears throat> czynniki, które naprawdę bardzo mocno wpływają na biznes gospodarczy, nie tylko Nextbike, ale wielu innych firm, jesteśmy dumni z tego, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku spółka Nextbike Polska odnotowała trzeci kwartał najlepszy w swojej jedenastoletniej historii spółki. <clears throat> Poprawiliśmy wyniki praktycznie na każdym poziomie wyników finansowych. Nasze przychody wzrosły w tym kwartale do dwudziestu dwóch przecinek czterech miliona, co jest wzrostem o jedenaście procent, <clears throat> pomimo tych zdarzeń, o których na początku mówiłem, ale to przychody są nie tylko jakby jedynym sukcesem tej firmy. Naprawdę zysk brutto, który odnotowaliśmy w trzecim kwartale na poziomie osiem i pół miliona, jest to wzrost rok do roku o dwadzieścia sześć ponad procent. Zysk operacyjny wyniósł sześć przecinek dziewięć miliona, jest to wzrost o ponad trzydzieści siedem procent, a zysk netto na poziomie pięciu milionów, który jest wzrostem o blisko trzydzieści procent. Sama EBITDA w spółce wyniosła w tej chwili w trzecim kwartale dziewięć przecinek cztery miliona, co jest wzrostem rok do roku o siedemnaście procent. Więc jesteśmy bardzo dumni z tego wyniku, pomimo tego, że spółka przechodziła proces restrukturyzacyjny, co, który na pewno bardzo mocno ograniczył nasze działania oraz zjawiska takie właśnie jak inflacja czy <clears throat> kryzys gospodarczy spowodowany wojną na Ukrainie, brak komponentów, trudność w dostępie do części zamiennych, łańcuchy dostaw, które zostały pozrywane. Udało nam się osiągnąć tak, tak znakomity wynik. Na koniec roku spółka przewiduje, że jesteśmy prawdopodobnie w stanie osiągnąć drugi najlepszy historycznie wynik w historii Nextbike'a. Przypomnę, że jest to jedenaście lat działalności spółki na, na, na rynku, <clears throat> która operuje w tej chwili w sześćdziesięciu miastach, zarządza flotą siedemnastu tysięcy rowerów. Pomimo zmniejszenia floty rowerów, ze względu na niektóre projekty, które się pokończyły i nie były kontynuowane ze względu na problemy samorządowe, spółka odnotowała tak rekordowe wyniki. Jest to ciężka praca zespołu. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na efektywność operacyjną, na którą położyliśmy gigantyczne naciski. Nasz zespół stanął bardzo mocno na wysokości zadania, co wiemy też, że nie jest jeszcze końcem pracy zespołu. I widzimy potencjał jeszcze w optymalizowaniu jakby kosztów operacyjnych, a to z kolei wynika z faktu, że spółka zaczęła bardzo mocno inwestować w analizę danych i narzędzia do predykcji swoich jakby e, operacji. <clears throat> Nasze kontrakty są zbudowane na zasadzie stałych fee, natomiast mamy w tej chwili narzędzia, które pozwalają nam zrozumieć, w których miejscach wykonywaliśmy niepotrzebne ruchy. Ten rok przyniósł już na kilku projektach bardzo znaczące oszczędności, <clears throat> sięgające kilkudziesięciu procent, dlatego wierzymy mocno, jeżeli przełożymy to w przyszłym roku jeszcze na wszystkie projekty, będzie to miało efekt na poprawę jeszcze bardziej wyników w przyszłym roku, jeżeli chodzi o, o cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który spodziewamy się, że również będzie wielkim wyzwaniem. Natomiast ten rok uważamy, że był gigantycznym wyzwaniem, a spółka stanęła na wysokości zadania lepiej niż się spodziewaliśmy, co jest zasługą przede wszystkim całego zespołu, któremu też chciałem z tym, w tym miejscu serdecznie podziękować. Fakt, że od dwóch lat spółka podjęła decyzję o budowie własnej kompetencji sprzedaży reklamy na naszych rowerach, czy nasz biznes jest takim specyficznym modelem, który jest B dwa G to B dwa C, czyli jakby sprzedajemy do, do governments, do samorządów nasze systemy, czy dostarczamy usługę, natomiast później na, na bazie tych systemów sprzedajemy stacje sponsorskie, obsługujemy klientów partnerskich, właśnie chociażby reklamę. Reklama jest niezwykle istotna, ponieważ jest to dla nas czysta EBITDA, to jest nasza czysta marża, która jest on top projektów. Od dwóch lat budujemy te kompetencje, w tym roku zanotowaliśmy ponad stuprocentowy wzrost tej, tej reklamy. Sprzedajemy jeszcze nie tak dużo jak w przeszłości, kiedy skorzystaliśmy z agencji zewnętrznej, natomiast marżowość wzrosła trzysta procent, czyli sprzedajemy mniej, natomiast zarabiamy na tym zdecydowanie więcej. Bardzo mocno wierzymy, że to jest słuszny kierunek, co pokazał dwudziesty drugi rok. W dwudziestym trzecim roku również mamy plany podniesienia tego o przynajmniej kolejne sto procent, mając do tego do dyspozycji nie tylko właśnie naszą reklamę, ale również technologię, aplikację, która będzie mogła w tej chwili angażować użytkowników nie tylko na płaskich rowerach, które jeżdżą i przemieszczają się, ale również dostęp do, do, do użytkowników, który, przypomnę, mamy dwa i pół miliona zarejestrowanych w naszym systemie. Każde wypożyczenie jest praktycznie kontaktem z aplikacją, z użytkownikiem, gdzie możemy do niego dotrzeć z komunikatem, przekazem, reklamą. W tym roku mieliśmy bardzo odkrywcze rozmowy i spotkania, jakby pilotażowe projekty, które pokazały, że zainteresowanie na rynku będzie większe jeszcze, bo możemy dostarczyć naprawdę fantastyczne rozwiązanie, które będzie trochę bardziej trzysta sześćdziesiąt, nie tylko na rowerach, ale również z dotarciem do samych <clears throat> użytkowników. I tutaj się brawo należy na pewno za, dla zespołu, który buduje tą reklamę i buduje tą kompetencję w firmie. Była to decyzja strategiczna, ale bardzo mocno jakby wierzyłem, że to będzie dobra decyzja. Dzisiaj jestem przekonany i mamy dowody na to, że dokładnie tak było. Do najważniejszych zdarzeń w trzecim kwartale z pewnością należy wymienić zakończenie procesu restrukturyzacyjnego ze względu na okres covidowy, wolniejsze działanie sądów i cały proces wydłużyło się to do, do, do ponad dwóch lat, natomiast spółka zakończyła sukcesem nie tylko proces restrukturyzacyjny, ale również głosowanie, zatwierdzenie przez wierzycieli propozycji układowych, co jest no, fundamentalnym jakby punktem zwrotnym w spółce. Spółka została odciążona z długu ponad sześćdziesięciu milionów o ponad czterdzieści milionów w postaci umorzenia długów bądź konwersji na udziały dla jednego z akcjonariuszy. Jest to z pewnością krok milowy w tym, żeby spółka wróciła znowu na tory po tym okresie turbulencji, które, które, które w przeszłości zaistniały, więc jest to na pewno bardzo punkt zwrotny. Cieszymy się i to jest jakby największy sukces, uważam, tego trzeciego kwartału. Oprócz tego na pewno należy dołożyć takie informacje jak wygranie przetargu we Wrocławiu na kolejne dwa lata na osiemnaście i pół miliona złotych, które zabezpiecza nam bardzo fajnie przychody w projekcie, który jest takim naszym flagowym od początku. No i oraz wygranie projektu w Warszawie, w którym uczestniczyliśmy jako partner. Jest to projekt flagowy, największy w Polsce, najbardziej spektakularny, więc te wszystkie trzy zdarzenia wydaje mi się, że są kluczowe. Na to należy wymienić, co zdarzyło się w punktach zwrotnych spółki w trzecim kwartale, co z pewnością będzie procentowało i jakby promieniowało na, na przyszłe nasze wyniki finansowe. Zgodnie z maksymą, że kryzys jest przede wszystkim wielką szansą i też należy zmieniać pewnego rodzaju jakby e, poglądy czy przyzwyczajenia. E, Również dokonaliśmy tego w spółce. Proces restrukturyzacyjny, przez który spółka musiała przejść ze względów przeszłościowych, historycznych, jakby spowodował, że musieliśmy zmienić podejście nasze do naszego modelu operacyjnego, <clears throat> nie zmieniając modelu biznesowego jeszcze, ale widzimy również, że to ulega zmianie. Na pewno za, za zastosowanie czy wyprodukowanie własnej technologii, która pozwala nam bardziej trafnie, efektywnie podejmować decyzje, nie przewozić przysłowiowego powietrza, tylko podejmować decyzje, wykonywać te ruchy operacyjne tam, gdzie one są konieczne, spowodowało, że zrobiliśmy bardzo duży postęp, jeżeli chodzi o ograniczenie kosztów operacyjnych bez ograniczenia jakości, dalej spełniając co bardzo ważne S L A <clears throat> wszystkich kontraktów. W tym roku mamy naprawdę bardzo jakieś tam znikome, śladome kary, które wynikają z kontraktów, które oczywiście mogą się zawsze zdarzyć, natomiast nie są to takie kary, jak spółka miała milionowe w przeszłości, więc tutaj jest pro-, progres operacyjny naprawdę bardzo zauważalny i to, to należy bardzo mocno docenić. Z pewnością jak otoczenie rynkowe nie ułatwiało również kwestii dostępności części zamiennych komponentów. Pamiętajmy, że w naszych systemach również zastosowanie ma dużo elektroniki, która w tej chwili przede wszystkim jest bardzo ciężko dostępna. Na wyniki na pewno również wypożyczeń czy samej frekwencyjności tego, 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 tego biznesu miał wpływ jakby wynik wojny w Ukrainie i kryzysy z dostępnością paliwa czy cenami paliw, może tak w ten sposób. E, widzimy również, że jakby zwiększenie frekwencyjności, które w tym roku nam przy wy-, wy-, wypożyczenia w systemach wzrosło ponad piętnaście procent. W pierwszej połowie roku było to ponad czterdzieści pięć procent w skali całego roku, więc widzimy znacznie, że pandemia, która zahamowała rowery i była takim momentem zastopowania, w tej chwili absolutnie minęła. Ludzie ze względu na wyższe ceny paliw <clears throat> wybierają alternatywne środki transportu. Widzimy też, że te wypożyczenia są dłuższe. Zresztą patrząc na tylko badania nawet chociażby ze Stanów Zjednoczonych, które jest krajem bardzo samochodowym, bardzo to widać. <clears throat> Tam w badaniach wyszło, że czterdzieści procent osób stwierdziło, że zmieni swoje przyzwyczajenia do porzucenia samochodu, a sześćdziesiąt ponad procent stwierdziło, że zmieni swoje tran-, przyzwyczajenia transportowe. Myślę, że transport publiczny jest takim krwiobiegiem, a my jesteśmy częścią jego uzupełnienia transportu. To jest taka branża, która się będzie rozwijała, bo jest to coś, co musi funkcjonować, aby ludzie funkcjonowali, żyli w mieście. Poprawiamy tego jakość i widzimy tego znaczny powrót do sentymentu, do roweru, więc jakby to napawa bardzo dużym optymizmem co do przyszłości, co będzie się działo z branżą rowerową. Absolutnie przeczymy temu, że rowery się skończyły, wręcz przeciwnie, uważamy, że one będą się rozwijały. Natomiast jesteśmy świadomi tego, że ze względu na kryzysy samorządów również pewnego rodzaju model biznesowy, czy współpracy, czy parametry kontraktów będą musiały ulec zmianie. Również bez znaczenia nie jest to, że Skalą biznesu możemy również grupowe zakupy realizować za granicą w taki sposób, że możemy hedge'ować niektóre zamówienia czy <clears throat> uzbrajać się. Mamy do czynienia w Polsce z kilkoma projektami, które były opóźnione ze względu na brak komponentów. My na szczęście tego unikliśmy. Wszystkie projekty, a było ich kilkadziesiąt, wdrożyliśmy na czas, w zakresie, w jakości, bez żadnych kar, więc to jest naprawdę gigantyczny sukces naszego zespołu operacyjnego. Dla nas inflacja oraz te wzrosty ceny paliw, o które Pan pyta, ma trochę jakby taki dwuperspektywiczny jakby charakter. Po pierwsze, ze względu na użytkowników, czyli widzimy ten powrót użytkowników, czy wzrosty podobnie. Wracamy praktycznie do poziomów, które były sprzed pandemią, które jest takim punktem wyznaczniku, gdzie to był najbardziej szczytowy moment frekwencyjności, więc widzimy to, że to wraca i użytkownicy faktycznie wybierają tańsze <clears throat> środki komunikacji. Naszym celem jest uzupełnienie transportu zbiorowego. Transport zbiorowy ma być w przystępnych cenach. Jest on dotowany przez samorządy, co jest jakby podobną działalnością jak dotowanie służby zdrowia czy, czy, czy oczyszczenia miasta. To nie są jakby funkcje, na których samorządy mają zarabiać. Więc tutaj w tym kierunku na pewno będzie to wychodziło w kierunku wspierania jeszcze bardziej mieszkańców. Chociażby teraz przykład, który pojawił się parę dni temu. Lizbona dla swoich mieszkańców udostępniła za darmo kompletnie rowery, system rowerów publicznych, który jest tam specyficznym projektem, razem realizowanym z firmą Siemens, gdzie rowery są oczujnikowane, jeszcze realizują projekt badawczo-naukowy, gdzie mierzą zanieczyszczenie powietrza w miastach i jeszcze inne elementy. Wierzę bardzo mocno, że rowery nasze publiczne również, które poruszają się po mieście, mogą takie funkcje spełniać, ponieważ są uzupełnione w G P S-y i przeróżne instrumenty, które mogą po-, pozwolić śledzić to wszystko. Drugą perspektywą, z którą my się mierzymy, i to wracając troszeczkę znowu do sukcesu kosztów operacyjnych i jakby tego, co zespół osiągnął, <clears throat> pracujemy cały czas nad tym, żeby zmienić nasze podejście. Oczywiście jakby te systemy są obsługiwane przez sztab ludzi, którzy również poruszają się poja-, pojazdami. Więc żeby uniknąć tych wysokich kosztów, zmieniamy w tej chwili podejście, przesiadamy praktycznie się na flotę <clears throat> pojazdów elektrycznych, samochodowych bądź w większości rowerów cargo. W tym roku dokonaliśmy bardzo dużej zmiany. Nasz serwis rowerów przenieśliśmy praktycznie w sześćdziesięciu kilku procentach na ulicę, co znaczy, że nie przewoziliśmy rowerów do serwisu, żeby je naprawić i z powrotem odstawiać, tylko były one naprawione bezpośrednio na ulicy. W przyszłym roku na ulicę Warszawy wyjadą specjalne rowery cargo elektryczne, duże pojazdy, które będą obsługiwały rowery na bieżąco. Będzie to po pierwsze jakby trochę wpisywanie się w naszą jakby misję redukcji C O dwa i ochrony środowiska i dbania o, to, o te elementy. Chcemy osiągnąć jak najniższą emisyjność naszej spółki. Nie stawiamy sobie jeszcze celu, bo jest to w tych warunkach bardzo trudne, natomiast bardzo mocno patrzymy w tym kierunku. Efektem tego oczywiście powinno być również obniżenie kosztów, które wpłynie na, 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 na efektywność biznesową. Patrzymy bardziej na z niepokojem, czy z takimi wyzwaniami, które będą, to będą finanse samorządów, które wiemy bardzo dobrze, że mają w tej chwili jakby dylematy, czy oświetlić miasto, ogrzać przedszkole, czy być może zrezygnować z czego innego. Nie jest to ocenne dla roweru publicznego, tylko bardzo mocno współczujemy, że samorządowcy stają przed takimi dylematami, gdzie muszą wybierać po prostu między jednym dobrem a drugim dla mieszkańców, bo na wszystko <clears throat> prawdopodobnie nie starczy. Efektem tego są przeróżne dyskusje z samorządami, jak można bardziej efektywnie te, te, te projekty wdrażać, chociażby przez to, żeby Oddawać przychody dla wypożycz-, z wypożyczeń dla, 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 dla mieszkańców, czy chociażby pomysł, który pojawił się w Warszawie, który będzie realizowany, ale prawdopodobnie od dwudziestego czwartego roku, to znaczy osoby, które płacą podatki w Warszawie, będą miały dostęp do dwudziestu minut darmowych, pozostałe osoby będą ponosiły koszty już od pierwszej minuty e, używania roweru, roweru publicznego. Jeżeli chodzi o przyszły rok plany, jesteśmy i całe jakby otoczenie inflacyjne, na szczęście nasze kontrakty są wieloletnie, więc jeżeli dobrze my za, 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 zakalkulujemy oferty w przetargach i realizujemy inwestycje na początku projektu, to tak naprawdę w czasie realizacji projektu dotykają nas tylko koszty operacyjne, czyli zwyżki stawek <clears throat> wynagrodzenia, czy ewentualnie właśnie koszty paliwa, których staramy się unikać, a bądź, bądź jakby minimalizować ryzyka wzrostów poprzez te, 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 te mechanizmy, o których mówiłem, przesiadanie się na flotę elektryczną, zmiana z aut na rowery cargo, czy analiza danych, która pozwala nam podejmować decyzje nie jechać w każde miejsce, ale jechać tylko w te miejsca, które są naprawdę potrzebne i tam wiemy, że musimy być, żeby dotrzymać S L A. Work smart, work hard, według takiej zasady, e, według takiej zasady się kierujemy, natomiast zmieniliśmy od dwóch lat bardzo mocno filozofię firmy. Kierujemy się bardzo mocno analizą danych, posiadamy w tej chwili narzędzia, które wcześniej w spółce nie było, które pozwalają nam jakby analizować dokładnie ruchy. W tej chwili jesteśmy na etapie testowania rozwiązań. W przyszłym roku będziemy to bardzo mocno testować <clears throat> pewnego rodzaju predykcje, maszyny, maszyny uczące się, które będą nam predykować, w jaki sposób nasze operacje mogą jeszcze bardziej efektywnie wyglądać. Co do przyszłego roku i projektów, spółka w tej chwili jest dość zabezpieczona na kilku projektach na dłuższy okres. W październiku podpisaliśmy umowę przedłużającą nasz kontrakt we Wrocławiu, który był naszym pierwszym miastem. <clears throat> Kontrakt na dwadzieścia milionów, który będziemy operowali przez kolejne dwa lata. Jest to kontrakt również bardzo marżowy ze względu na to, że kontynuujemy, <clears throat> więc spółka uniknęła wielkiej inwestycji i może za, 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 zaadoptować infrastrukturę istniejącą. W ostatnich latach również unikaliśmy tych wielkich inwestycji, więc to też miało wpływ na nasze wyniki. Natomiast również jesteśmy częścią projektu w Veturilu, który będzie kontynuowany przez kolejne <clears throat> sześć lat. Jest to projekt, który z kontraktu samego wygeneruje sto pięć milionów. Wierzymy, że w całym, łącznie z tymi biznesowymi, komercyjnymi przychodami, to może sięgnąć stu pięćdziesięciu milionów w ciągu sześciu lat. <clears throat> Kontrakt, który będziemy obsługiwali jako główny partner <clears throat> naszego głównego akcjonariusza. Jesteśmy w tej chwili również w dialogu konkurencyjnym jako jedna z dwóch firm na kontrakt na Śląsku. Będzie to największy projekt w Polsce. Jest to projekt, który ma się zacząć od ośmiu tysięcy rowerów obsługujących całą metropolię G Z M. Wierzymy bardzo mocno, że ten projekt ma potencjał się rozwinąć. Planowany budżet na ten kontrakt to jest dwieście pięćdziesiąt milionów na sześć bądź osiem lat. Więc te chociażby kontrakty już pokazują perspektywę, że samorządy myślą długoterminowo, a dla nas jest to kluczowe, strategiczne, żeby te projekty wygrać, bo zabezpiecza to wtedy spółkę w, w postaci bardzo trwałych kontraktów i przychodów, <clears throat> gdzie musimy tylko po prostu je sumiennie realizować. Natomiast pracując bardzo mocno cały czas nad tym segmentem to B, czyli do, do biznesu prywatnego, reklamę, stacje czy komercyjne projekty. I również wierzymy bardzo mocno, że zwiększy się zdecydowanie w naszych przychodach i w naszej jakiejś strukturze przychodów Przychody od wypożyczeń, dlatego że miasta coraz częściej głośno mówią o tym, że chcą przerzucić pewnego rodzaju trochę kosztów na użytkowników. Ja myślę osobiście sam, że cała sztuka polega na tym, żeby wielu płaciło niewiele, nie tak jak do tej pory, że tylko samorządy, więc ten czas darmowy po dziesięciu latach myślę, że trochę się już wypełnił misją przekonania do rowerów publicznych, czy w ogóle do rowerów jako takich. I w tej chwili przeniesienie jakiegoś lekkiego ciężaru na użytkowników, żeby płacili za te wypożyczenia, nie jest niczym złym. Pamiętajmy nawet, że złotówka czy dwa złote, które były za godziny wypożyczenia dziesięć lat temu, a dzisiaj no ma jednak trochę inną wartość. I nie widzimy tutaj sentymentu, żeby jakby był jakby odpływ użytkowników ze względu na wprowadzenie tych cen. Więc bardzo mocno też przygotowujemy się do tego, że naszym źródłem przychodów coraz bardziej rosnącym będzie to źródło przychodów z wypożyczeń od użytkowników. Dobrym przykładem jest Wrocław, w którym w tym roku wypożyczenia nam wzrosną o ponad dwadzieścia procent, a tam przychody należą do nas. Z kolei przychody z wypożyczeń nam wzrosły o ponad czterdzieści procent, co przekłada się na dłuższe podróże, więcej opłat <clears throat> i usługę, którą realizujemy, bo wiemy, że tam na tym również zarabiamy. Tam testowaliśmy również rozwiązanie rowerów komercyjnych, gdzie do projektu dokładaliśmy swoje własne rowery elektryczne, które generowały nam przychody. Same jako projekt ono nie miałoby racji bytu, nie utrzymałoby sobie zbyt kosztowne inwestycja plus utrzymanie, natomiast dokładanie tych części do projektów, które możemy uatrakcyjniać i na nich zarabiać, pokazało, że ma to sens <clears throat> głęboki i jakby wynik finansowy z tego jest bardzo zadowalający.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence S A, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.